Dawaj, no.
Z tej strony Arbuzik R P i dzisiaj zaczynamy z nową serią K P P, po... Komenda Powiatowa Policji w Warszawie. I to, to jest nasza postać, czyli Mariusz Podgórski. I dzisiaj przedstawimy wam ekipę na pierwszy odcinek z tej serii, a więc zapraszam pierwszego kandydata. Znaczy, no, tego.
No elo, elo. Jestem y, Zbigniew Podgórski i będę odkrywał brata y, Nogo.
Następny.
Dzień dobry. Jestem,
Przyszedł pas, y, co?
no dokładnie, yy, nazywam się Bartek, nazwisko Twierdzi Dupa i to tyle.
Nie mów, bo jest RODO. Dobrze. Mm, y, a więc już bez zbędnego przedłuż... A, jeszcze jeden przecież kandydat. No zapraszam cię tu.
Witam, witam, tu Andrzej Kowalski, e, główny inspektor. No i będę odgrywał K P P, no. Policję będę. No.
Dobrze, a więc już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do odcinka.
No a...
I... Dobra.
Yeah, ale nudne te wiadomości.
Znowu do tej roboty, Zbigniew.
Dobra.
Jakim ty w ogóle stopniem jesteś w tej robocie?
A która to jest? O kurde. Ty, bo my o siódmej mamy, a jest piąta czterdzieści. Dawaj szybko, szybko.
Eee! Ja prowadzę, ja prowadzę! Okej, jedziemy, jedziemy. Szybko, szybko. Dobra, muszę trochę przyspieszyć. Mam nadzieję, że się nie obrazisz. Dobra, to jaki mamy czas?
Szósta czterdzieści pięć.
Dy, to git, git. Dobra, zaraz zdążyliśmy. Dawaj, dawaj szybko, Zbigniew. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Wpisuj kod, wpisuj kod, bo ja nie pamiętam. A, dobra, wpisałeś. Karton, karton, dobra. Ty. Ej, Zbigniew, Zbigniew. Zbigniew.
No halo.
Zbigniew, bo ci się kurwa chyba prewencje pojebały w tej policji.
Ale jak to prewencja? Ale my jedziemy O P I przecież dzisiaj chyba.
A, ale co to jest Agencja Bezpieczeństwa <laughs> kurwa Wewnętrznego?
Bo to zabawkowe jest, z AliExpress kupiłem, no.
Aha, dobra, dobrze, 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 dobrze.
Panowie, zapraszam, bo ja tam was słyszę.
E, cicho, tamta zero.
Dobra.
Dobrze, taksi, już jedziemy. Dobra, weź się zatrudnij.
Zabieramy.
Ja się już przebrałem. Się przebrałem. Dobra, broń.
Cześć, cześć, Zbigniew drugi. Daj mi tą broń. Dzięki.
E, tutaj e, Mariusz Podgórski, poproszę broń tą, tam. Dobrze, e, zapraszam. Ej, ale co, a, od, a dobra, już przecież. Odprawa Zbigniew.
Jaka odprawa? A, bo trzeba ten, żeby nam przydzielił. Dobra, to chodź szybko, żeby nas zaraz nie udupił.
Ja. Ja.
A która to godzina? A to już dziewiąta. A ten czas szybko.
To ile my się przebieraliśmy? Proszę cię. Dzień dobry.
No się nie
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jaki to dzisiaj numerek mamy?
E, tak? Co pan powiedział? Bo nie usłyszałem.
Jak?
Jaki numer dzisiaj?
E, radiowóz macie za trzysta pięć. Numer tam macie w samochodzie. Jaki tam macie?
Dobra, Dobra, dzięki.
Dobrze, dziękuję. Dobra, dawaj, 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 szybko, dawaj, szybko.
No szybko, to może dostaniemy premię.
Ja, ej, dobra, karton to dobra, idziemy. Zgłaszaj patrol od razu, to tam może szybko nam jakąś premię da.
Oj. Dobra, mamy trzydzieści cztery. trzydzieści cztery, wyjazd na patrol. Okolice na Śródmieściu Ochota. I coś tam. Yy, no, wiadomo, tam yy, radio.
trzydzieści cztery do zero zero zgłoś się.
Zgłaszam.
E, mamy wezwanie, to jest dom e, sto. O numerze sto.
Tak?
E, ktoś się...
Dobra, udajemy
Tówka? A będzie na tym.
na wbite, no, będzie wbite. Dobra, będzie to jest w prawo, będzie w prawo.
Kiedy?
Na rondzie prosto, tylko żebyś mi nie przejechał przez rondo.
Stoi. Co jest?
trzydzieści cztery na miejscu.
Na, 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 na.
Ale proszę pana, co się stało?
Obywatelu, co ty tam robisz?
Dlaczego pan jest na dachu?
Zbigniew, ręka. Ręka na kaburze, Zbigniew.
E, no, dziura się zrobiła w dachu, no to musiałem, muszę naprawić.
No ale ja... Dobra, zejdzie pan z dachu.
Dobrze.
Pewnie napity, kurwa.
<laughs> Bez kitu, kurwa.
Mm.
Zbigniew, widzowie, kurwa, reluje.
Chodzi pan.
W sensie, kurde, tak, pamiętajcie.
Dobra, ja panu pomogę. Dobra. Yy, proszę pana, dostaliśmy wezwanie o włamanie na dom. Co tutaj
Czy to jest...
No, no, no jest włamanie, no jest.
się dokładnie stało?
Co? E, proszę pana.
Dobra.
E,
Proszę pana, yy, widział pan napastnika?
No, tak.
Jeżeli, jeżeli się legitymujemy, starszy sierżant sztabowy Zbigniew Podgórski oraz, y, post, oraz mój partner posterunkowy Mariusz Podgórski. W ogniow, ogniwo patrolowo-interwencyjne.
Dobra. E, proszę pana.
Yy,
E, nie do domu, tak?
Tak.
legitymujemy go?
Wylegitymuj pana.
Dobrze, proszę pana legitymację.
E, trzydziestka, trzydziestka czwórka do zero. Mamy włamanie na dom. Mamy zezwolenie na wchodzenie?
Macie zezwolenie.
Yy, z tego co widzę, to jest Anglik.
Jak Anglik?
Mm.
Jak on mówi po polsku?
Zbigniew, Zbigniew, chodź na chwilę na słówko.
Czekaj.
Bo się nauczyłem.
Oho, no idę.
Tego, tego kurwa to nawet, człowieku, to nawet po kurwa skórze widać.
Dobra, cicho tam.
Że coś jest się tak.
Ale to by bar- bardziej był Amerykanin.
Ale Anglik jest napisane w dowodzie.
A to nie wiem. Dobra, proszę pana, wejdzie pan z nami do domu. W takim razie.
Dobrze.
Pan będzie za nami wchodził. Dobra, chodź. No zamknięte jest, proszę pana, proszę otworzyć.
Ale żona zamknęła od środka.
Otworzyć pan te drzwi.
To pan nie ma kluczy?
Widzowie, co się tu dzieje, nie? Ja się boję trochę.
Yy, dobra.
Jak chcecie, to możecie okno wybić. Bo i tak muszę wymienić.
Proszę pana, nie mamy na to zezwolenia, jest to w, wręcz mówiąc nielegalne z naszej strony. Yy, dobra.
I, ale i tak muszę wymienić.
Dobra, proszę pana, to wejdziemy od tyłu, zapraszam.
Ej, nie wiem, widzowie, mam wrażenie, że on zaraz zacznie uciekać, ale nie wiem.
Na pewno pan nie ma żadnych kluczy?
No nie.
Nie, no to też zamknięte, no. Dobra, to bierzemy pana na komisariat w takim razie. Jeżeli pan nie chce nam otworzyć, a również y, ten dom wydaje się, jakby był na sprzedaż.
Otworzyć! Zapraszam, zapraszam na... Proszę pana, zapraszam. Pójdzie.
Ten dom wydaje się przez pana jakby był na sprzedaż, no.
No jak, no sprzedaż jak wczoraj kupywałem.
No co widzi pan, no.
Dobra, wsiądzie pan do... Dobra, ma otwiera drzwi. Proszę wsiąść. Tutaj. Ej, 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 ej!
Ej!
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj!
Wsiadam! Zgłoszę, zgłoszę, zgłoszę!
Trzydziestka czwórka do zera, mamy pościg za szarym suwem. Kierujemy się w stronę miasta. Y, jesteśmy na, w tym momencie na Ochocie. Pojazd jedzie.
Potrzebujecie wsparcia?
Neguję.
Zbigniew, to jest mój pierwszy pościg, co ja mam robić?
Jesteśmy na trzypasmówce w stronę Czerwonego Mostu na Pradze Północ.
O! Zbigniew!
Jesteśmy na tamie. Co?
Się boję!
Nie bój się, no.
Pierwszy pościg mój!
Czego ty się, ale co ty się boisz? Przecież zaraz i tak za daleko nie ucieknie na pewno. Zaraz się pewnie gdzieś zatrzyma.
O, Zbigniew!
O k***a, no i co robisz?
Boję się, Zbigniew, no!
Mieliśmy małe dziesięć pięćdziesiąt.
Kurde!
Ty, bo tam mi się kody.
Ty, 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 ty!
O kurde, zablokował się prawie.
Zatrzymaj się!
No i cały bok obrysowany, no i co ty robisz? Czemu on w ogóle światła nie ma?
Zbigniew, ty się ze mnie śmiejesz, jak ty możesz być taki spokojny? O!
Dobra, o! Dobra, jesteśmy na drodze polnej obok autostrady. Wjeżdża na drogę polną, ma... Koniec drogi jest. Dobra, hamuj, hamuj, on i tak nie...
Zatrzymaj się! Policjo!
Łapy, łapy, łapy!
Łapy, strzał, strzał, strzały!
Mamy strzelaninę!
Dos...
Co jest?
Co, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Co jest?
Łapy, łapy podniósł.
Daj się. Odwró...
Przyjął, ubezpieczam.
Połóż się na ziemię! Połóż się na ziemię! Połóż się na ziemię, powiedziałem! Dobra, ubezpieczaj.
Ubezpieczam.
Dobra. Zgłoś, że mamy go.
Dobrze, już zgłaszam, chwileczkę. Eee, byśmy czterdzieści pięć, nie?
trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery do zero zero. Zgłaszam, że osoba została zatrzymana. Po krótkiej strzelaninie osoba się poddała.
Czy potrzebujecie karetki?
Eee, weź się go zapytaj tam.
Hmm, trzeba, no to weź go przejmij.
Mhm. Kurde.
Dobra. trzydzieści cztery do zera neguje, nie potrzebujemy karetki, osoba nie dostała żadnej kuli, ym, ani żadnego odłamka w ciało.
Jak nie dostałem, dostałem w rękę.
No, a potrzebujesz karetki?
No chyba trzeba bandaż chyba, co?
No dobra, to wzywaj ją tu.
No to czekaj. Weź go połóż, me bierze torbę. No weź go połóż.
Yy, me przykuwa, me przykuwa do felgi.
No ale no to niech się położy, no. Ej, no ale co? Dobra, me odkaża ranę. Do czy kula była wylotowa?
Wylosowa.
Dobra, me odkaża.
O kurde!
Me zabezpiecza. No co ty robisz tam?
Ach, cały mokry.
Dobra, me, me zaklina bandaż.
Przepraszam cię, Zbigniew.
Dobra, wsadzę go.
Dobra, widzowie, no krótka strzelanina tak zwana to była, nie? No trochę ryski, trochę ryski.
Odwozimy go i jedziemy na patrol, no. Często ich podziwiam. Osadzasz go, czy co ty robisz?
Zbigniew, no czekamy na karetkę, tak czy nie? A bo oni nie wiedzą, gdzie my jesteśmy chyba.
Ale, ale po co mu karetka, jak już mu zabezpieczyłem tą ranę?
Aha, no dobra.
Zawieziemy go, spokojnie. W sensie, no nawet nie zawieziemy, bo wylotowa to jest lepiej nawet niż jakby spadła.
A z tym autem coś robimy?
Czekaj.
trzydzieści cztery do zera.
Zgłasza.
Co mamy pojazd, co mamy z nim zrobić? Mamy wezwać... Ym, D...
Pomoc drogową.
Przyjął, wyślij mi. Dobra, my się zwijamy.
Dobra.
Tu się już da bardziej W R D przyda. W ogóle co jest? Dostaliśmy wóz od W R D.
Ty, <laughs> bez kitu!
Mega ciekawe.
Teraz dopiero zauważyłem, ty. O kurde. To chyba fajnie.
Po prostu chciałem się tylko umyć.
Oni mają fajne wozy. O kurde, ty!
No i co ty robisz?
<laughs> Co ja robię? Przepraszam cię, Zbigniew.
Czekaj, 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 zatrzymaj się, zatrzymaj się, bo trzeba druczek wypisać.
Przepraszam.
Czekaj, idę, idę, idę.
Chciałem tylko się umyć. Żeby nie być czarny.
Pan to poczeka.
A mogę się umyć, żeby nie być czarny.
Ej, przestaw mu prawa, Zbigniew. Zbigniew, przestaw mu prawo.
No co?
Przestaw mu prawa, proszę cię.
Na zdrowie.
Dzięki.
Jakbym cię mógł prosić.
Dobra, masz prawo do posiłku, masz prawo do jednego telefonu nietrwającego dłużej niż półtorej minuty, masz prawo do adwokata, tak.
Nie interesuje mnie. Nie interesuje mnie to.
No to niech cię nie interesuje, najwyżej będziesz mieć... Naj, najwyżej nie będziesz wiedzieć, co powiedzieć na tego.
No i dobrze.
No i dobra, no ale no to ty trafisz do na P D O Z K, nie? Stawia, yy, już ci mówię wszystkie, a w sumie artykuły to nie jest w książeczce, bo dalej nie pamiętam tych artykułów. Dobra, grozi ci ucieczka przed policją, no w sumie uciekałeś. I przekroczenie prędkości, nie zatrzymanie się na znaku stop, stwarzanie zagrożenia w ruchu drogowym.
Ej, Zbigniew?
Co?
A co z tym autem robimy, bo ono jest całe zepsute po tym pościgu?
Ale praktycznie w drogach nikt nie
No to wymienimy.
Dobra.
jeździ.
O, będę tym bulho...
No i co?
Patrz, może ton. Jaka to jest marka? To jest ten, B M K czy co to jest?
To ja nie wiem, jakaś, jakaś popierdółka, jakaś hi, kija normalnie.
Aha, bez kitu jakaś to jest kija. Ta, bez kitu to jest kija. Ty, pierwszy
To ona ma z
Pana,
raz taką.
piętnaście lat.
ja chciałem się tylko umyć. Jechałem specjalnie tam, żeby się tylko...
Dobra, proszę zachować milczenie.
Weź go, Zbigniew.
Ja chciałem się tylko umyć.
Weź go, Zbigniew, może.
No i chodź z nim.
Bo jestem czarny.
Proszę pana, ale proszę tutaj nie szerzyć rasizmu, tak?
Co, je- bo ja jestem czarny, to nie mogę się umyć?
Proszę pana, ale ja o tym nie powiedziałem. Ja powiedziałem, żeby pan nie, nie, nie szerzył rasizmu. Rozumie pan? Dobra, ja przeszukuję, to co znajduję.
Pistolet, dokumenty i telefon.
Zabiera pistolet, dokumenty i telefon. Dobra.
Zadamy go. Stoisz do ściany. I nas zamyka. Dobra, jedziemy na patrol.
No i do... Dobra, Zbigniew. Już to auto zabrali? Co jest?
No właśnie nie wiem. O, ale mamy tam naszego.
O, to jest nasz wóz. Jaki piękny. Ja prowadzę.
A taki Janka to ciągle taka...
Co to jest w ogóle za marka?
Taki Jan.
To jest Chevrolet, nie?
Nie wiem. No jakiś duży.
No, po prostu no. Nie chcę porysować. Łe!
No bo to nowy jest, on wczoraj był dostawczany.
Nie zatrzymuję? Nie, za, nie jechał za szybko?
Nie wiem, czekaj, odpalę sobie.
Nie, pośledźmy go.
Ale nie mamy pistoletu radarowego w sumie to.
Mam, przecież w tym aucie jest radar.
A jest?
No jest, jest. O kurde!
A co ty, a za co?
Nie widziałeś?
Co?
Ty tego nie widziałeś, człowieku?
Czemu ty jedziesz?
Tak szybko jechał? Człowieku, tak to zapieprzało.
Nie widziałem.
Przecież to zaraz wypadek będzie miało. Gdzie to pojechało?
A co to było za auto?
Nie wiem, takie szybkie czarne gówno, nie?
A to wiem chyba, o co ci chodzi.
Dobra, zgłaszaj, żeby go szukali. Człowieku, on chyba z sześćdziesiąt na godzinę przekroczył.
dwadzieścia pięć do zera zgłaszam ci informacyjnie, że poszukiwany jest czarny Ford, prawdopodobnie stary model z rocznika tak na oko dziewięćdziesiątego ósmego, czy tam gorzej.
No, ja bym tego nie nazwał Fordem, ja bym to bardziej wyścigówką nazwał, widzowie.
Tak.
Ale dobra, nie będziemy się kłócić ze Zbigniewem. O kurde, nie wyhamuję.
Mamy we... Podobno mamy wezwanie na Springfield, że tam ktoś, jakiś nożownik chodzi. Zobaczymy.
Nie ma nic w radarze. Jakby w sensie, w sensie...
Cicho. Dobra, ale podjedź zobaczymy, bo dostałem takie info.
Gdzie jeszcze raz? Przy Spil...
Springfield, domy, gdzieś okolice jedenastki, dziewiątki. W sensie no.
Jedenastka, dziewiątka. Weź mnie prowadź, bo ja tym w tą, tą Warszawę to coś.
No tysiąc sto dziewięć na Pragę.
Aha.
Południe. No na południe.
tysiąc sto dziewięć to jest tam, to jest tam obok nas, nie?
No, w sensie no tam, no prosto.
Dobra.
Cały czas prosto jedź po prostu. I dojedziemy tam.
Dobra.
W sensie no jedź na pilne, bo ten.
Co?
No tu.
Tory to.
Weź tu. Wyłącz te sygnały, bo mnie zaraz uszy zabolą.
<laughs> Nie tak, dobra.
Dobra.
Mm.
No ale myślę, że tu ktokolwiek będzie.
Nie ma uja. Ej, to jest ten wóz!
Ej, co jest? Jaki on jest szybki! Dawaj za nim, dawaj za nim!
Jadę, jadę!
Yy, dwadzieścia pięć do zera informacyjnie dla ciebie znaleźliśmy ten wóz, ale jechał tak szybko, że go nawet nie znajdziemy.
Ała! Nie ma tego. Nie ma co szukać.
No weź było.
Czekaj.
Ty, ale tam Priuska za nami stała w ogóle źle. To, co za nami jedzie. Przez chwilę widzi. I się zatrzymuje ciągle na chodniku.
Zatrzymujemy?
No jak się zatrzymuje tak na chodniku dziwnie, a dosłownie wprost ma parking, no to... No gdzie ty ją masz? No zniknęła nam.
Gdzie tu jest?
Jest, jest. A co ty tak pod prąd jedziesz, ty? Maniusz.
Ej, no chyba zanim pościg prowadzimy. Nie, dobra. Wysiadasz ty czy ja?
No dobra. Za nami proszę jechać.
Za nami, proszę pana, tu na parking wjedziemy.
No weź tu z nim zjedź. Tak na parkingu. To będzie lepiej niż na chodniku. Tylko zanim on tym ruszy, to się światło pali.
Tym, tym ruszy. To jest Ford jakiś, czy co to jest? No coś takiego, nie?
Nie, nie wiem, co to jest.
To jest Opel, człowiek. Nie, to jest Ford.
Nie, no to jest Toyota Prius. A nie wiem.
Mm.
Dobra, ja do niego wyjdę, to zostań w aucie.
No.
Zresztą no możesz podejść ze mną, jeżeli chcesz.
Nie.
dwadzieścia pięć do zera, zgłaszam ci informacyjnie, mamy zatrzymanie drogowe na e, szarym, bardziej białym, e, to, bardziej białą Toyotą Prius e, z rejestracją Cywil e, w lot Elbląg jeden dziewięć siedem.
Wydaje mi się, widzę, że to będzie ostatnia akcja w tym filmie. No i to auto nadal tam jedzie. I ja myślę, wydaje mi się, że śledztwo za nim będzie. A dobra, a dobra, ja tak.
Dobra, dzień dobry. Sierżant
Dzień dobry.
I ja, widzowie, ten...
sztabowy
To będzie najprawdopodobniej ostatnia akcja w tym filmie.
sierżant,
Jeżeli chcecie więcej taki, takich, takich kontentów, jeżeli chodzi o to, to like, sub i piszcie w komentarzach, nie?
sierżant sztabowy e,
Dobra, dokończmy tą akcję i...
Zbigniew Podgórski, ogniwo, ogniwo patrolowe interwencyjne. Proszę pana, dlaczego pan parkuje na chodniku, mimo że pod wprost ma pan e, parking?
No, tak się złożyło, że auto mi zgasło i musiałem zjechać.
Biegnie!
Aha, no w sumie to stale ma.
Biegnie sprawić ci rejestrację.
Dobra, da pan... Dobra, cicho tam, ty nas nie słyszysz. E, Dobra, da mi pan swoje dokumenty, dowód osobisty, prawo jazdy.
Okno jest otwarte.
No ale no da mi.
Mam wysiąść z auta?
No nie, no może pan mi dać. No da mi pan czy nie da?
No to proszę.
Dobra, dziękuję. dwadzieścia, dwadzieścia pięć do zera, sprawdź mi osobę
Czyli... Rozład... Dobra, żyją. Dobra, jestem, widzę.
nie poszukiwana. Dobra, proszę pana, w dniu dzisiejszym będzie pouczenie, życzę miłego dnia. My oddaję dokumenty, jeżeli zgasimy sygnalizację niebieską, tak to, to tamto, to może pan odjechać.
Dobra.
Dziękuję za współpracę.
Dobrze. Do widzenia.
Yy, dobra, to wyłączamy to, nie?
No wyłącz, no wyłącz już. Idziemy na stację po kawę? Dawaj.
Tie.
Dzisiaj nie byliśmy, a jest dosłownie godzina, czekaj.
Dobra, widzowie, będziemy kończyć już ten filmik. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, subika.
No.
Yy, całą ekipę tu tepamy. Yy, obecną na filmie.
Wow!
O nie, tu jest jakiś ten. On nie był w ekipie. On nie był na nagrywkach. On nie był na nagrywkach. Dobra, chodźcie. Chodźcie ekipa nagrywkowa.
Ten co tu robi?
Chodźcie ekipa nagrywkowa.
Ej, a ten, nagry... ten był w nagry...
Nie, nie był. Dobrze, a więc widzowie, jeżeli chcecie więcej takiego kontentu, zostawcie, zostawcie łapkę w górę oczywiście, subika i zostawcie coś, napiszcie coś miłego w komentarzu. Na, napiszcie, nie wiem, nie wiem, coś fajnego napiszcie, czy chcecie, jaką chcecie prewencję obejrzeć u nas, więc pa pa!
Pa, pa.